Szanowny Panie Premierze, Pani Marszałek, Panowie Premierzy, Szanowni Państwo Ministrowie, Szanowni Państwo Posłowie. No więc rzeczywiście pozwólcie, że zacznę od tego, Szanowni Państwo, że podziękuję strażakom, wszystkim tym, którzy byli tam na miejscu, którzy zostali zadysponowani, za wielkie serce, jakie włożyli w ratowanie mienia i życia ludzi, dali z siebie na pewno wszystko i dali z siebie 200%. Pewnie po analizie dokumentów, które otrzymałem od pana ministra Szefernakera, które pan minister otrzymał od pana ministra Siemoniaka i po analizie z mojego doświadczenia, po analizie tego, co otrzymywałem od druhen i druhów z południa Wielkopolski, od funkcjonariuszy byłych i obecnych jeszcze w służbie, mam swoją ocenę tej sytuacji. Pozwólcie Państwo, że spróbuję się do tego dość głęboko odnieść. Zacznijmy może od potencjału, jakim dysponuje Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy, bo to Państwo pokaże, o jakiej skali my mówimy, a jaka skala potem Państwo zobaczą, jaka została zaangażowana. 31 tysięcy funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej, funkcjonariuszek i funkcjonariuszy. 220 tysięcy druhen i druhów przygotowanych do działań z pełnym wyszkoleniem i z pełnymi badaniami. I ponad 400 tysięcy ludzi, którzy są stowarzyszeni w OSP, którzy są gotowi do niesienia tej najprostszej pomocy, która nie wymaga specjalistycznych kwalifikacji. Szanowni Państwo, z całym szacunkiem dla kolegi pułkownika i wojska, nie ma większej armii w Polsce niż Straż Pożarna. I ochotnicza, i państwowa. I taka jest prawda i to do tego nie ma co dyskutować. Więc, Szanowni Państwo, mamy do czynienia z 250 tysięcy ratowników gotowych do działania. I zanim przejdę do tego, ile zostało ratowników wysłanych do akcji i w jakim czasie, taka chronologia czasowa. 10 września pierwsze informacje z mechanizmu unijnego, z którym jest sprzężone Krajowe Centrum Koordynacji Ratownictwa Komendanta Głównego, przychodzą informacje o zagrożeniach. 11 i 12 przychodzą kolejne informacje, a to wiem z opracowania, które otrzymałem od pana ministra Szefernakera. Przychodzą i zagrożenia trzeciego stopnia dla terenów Dolnego Śląska Opolskiego. Zagrożenie jest bardzo poważne. Kolejny element to informacje od komendantów z Czech, którzy dzwonili do odpowiedników w Polsce, swoich kolegów po fachu i mówili: słuchajcie, idzie do was wielka woda. Wielka woda taka jak w 97, może nawet większa. Jaki był przekaz informacyjny? Trudno dziś to ocenić, ale jak sami Państwo widzicie, chronologia czasowa pokazuje, że nie do końca to wszystko zagrało. Jeszcze jest jeden ważny element, z którego dopiero skorzystano 13 września, a to też wiem z informacji, które otrzymałem od pana ministra. Uruchomiono system Copernicus w Komendzie Głównej. System Copernicus to jest sprzężony z satelitami, które krążą nad Europą i pokazują w czasie rzeczywistym mapy, co się dzieje wokół nas. I szanowni Państwo, choćby nawet w Polsce nie padało, to wiedzieliśmy, że z Czech przyjdzie wielka woda, bo Czesi będą opróżniali zbiorniki.
Szanowni Państwo, pierwsze dyspozycje komendant główny wydał 11 września, sprawdzał gotowość bojową w szkołach strażackich, w szkołach aspirantów i w Akademii Pożarniczej. Następnie pierwsze zapotrzebowanie przyszło z Wrocławia 11 września na wsparcie, jeśli chodzi o odwody operacyjne komendanta głównego. Szanowni Państwo, wysłano 36 strażaków i kilkanaście samochodów.
Przepraszam, panie generale, jakbym mogła poprosić o doprecyzowanie. Na wezwanie w sytuacji, kiedy idzie wielka woda, kiedy nakłada się na to już komunikat IMGW i pracuje RCB, decyzja jest wysłać około 30 strażaków?
Szanowna Pani, Pani poseł, ja cytuję to, co jest w raporcie, który otrzymałem z Komendy Głównej poprzez pana ministra Szefernakera, więc ja to czytam. Dzisiaj nie jestem już funkcjonariuszem i nie pracuję w Komendzie Głównej. Pokazuję Państwu, jaka jest chronologia czasu. Szanowni Państwo, oczywiście w tym dokumencie jest potem, że nastąpiły następne dysponowania i tak dalej, i tak dalej. W pewnym momencie nie ukrywam, że nie mogłem usiedzieć w domu spokojnie i zacząłem się interesować coraz bardziej tą sprawą. Wykonałem kilka telefonów i dowiedziałem się, że w kulminacyjnym momencie operacji, czyli 13, zaangażowanych było 700 strażaków z Polski. Jeszcze raz Państwu przypomnę, 250 tysięcy. Chwilę później mamy informację z ust pana ministra i pana komendanta, że mamy zaangażowane 9% KSRG. Mówimy o powodzi, która jest największa od 14 lat. Więc no, nie trudno jakby poczuć, że nie wszystko zostało zrobione tak, jak trzeba. Ja Państwu chciałbym powiedzieć, jak to mogło wyglądać. Jeżeli 10 mechanizm unijny wysyła informację, pierwsze co robi Komenda Główna, to informuje swojego przełożonego, czyli informuje komendanta głównego, który powinien udać się do pana ministra i z panem ministrem przeanalizować sytuację. Państwowa Straż Pożarna jest scentralizowana. Jedną decyzją, czy pana ministra, czy komendanta głównego można wysłać w rejon nawet kilka tysięcy ludzi. Dzisiaj argument, który słyszę od ministra Szefernakera po spotkaniu w MSWiA o tym, gdzie mieliśmy ich położyć, tych wszystkich ludzi z Polski, to ja wiem gdzie. W szkole centralnej w Częstochowie, gdzie można postawić 1000 samochodów i położyć 1000 osób od razu. Bo to jest wielka szkoła z wielkim zapleczem. Poza tym my jeździmy po świecie i ratujemy ludzi i sobie radzimy w terenach niedostępnych. W Polsce byśmy sobie tym bardziej poradzili. Więc zadysponowanie 1000 czy 2000 ludzi nie miałoby tutaj większego znaczenia i nie osłabiłoby gotowości bojowej w innych rejonach, szanowni państwo. Jeszcze raz przypominam, 16 tysięcy jednostek OSP jest w Polsce, 503 jednostki ratowniczo-gaśnicze. Mamy naprawdę świetnie zorganizowany system krajowy ratowniczo-gaśniczy. Sami Państwo musicie sobie zadać pytanie i odpowiedzieć na nie, czy zrobiliśmy wszystko, żeby te siły i środki trafiły tam, gdzie trzeba. Mogły pojechać wcześniej. Przecież przebieg Wisły i Odry nie jest dla nikogo zaskoczeniem. Z lat 97 i 2010 możemy wysnuć wnioski, gdzie są nasze mocne i słabsze strony.
Czy w Głuchołazach nie mogła stać kompania odwodowa i czekać? Czy w Lądku i w innych miejscach we Wrocławiu, w Częstochowie nie mogły stać kompanie i czekać? Nawet gdyby ta woda nie przyszła, można by było to potraktować jako ćwiczenia przeciwpowodziowe, które przydałyby się na taką skalę w Polsce, bo dawno ich żeśmy nie robili. Więc to pokazuje, że siły i środki zadysponowane, choćby ludzkie, były za małe. I potem nie ma się co dziwić, że były informacje, że kogoś gdzieś strażaka brakowało. I to nie z winy strażaków, szanowni państwo, bo oni naprawdę dawali z siebie wszystko. No tylko nie mogli się przecież rozdwoić ani potroić. Oczywiście jeszcze mówimy o sprzęcie. Szanowni państwo, ostatnie kilka lat, dwie ustawy modernizacyjne. Ponad 3 miliardy złotych wpompowane w ochotnicze straże pożarne i w Państwową Straż Pożarną. Setki milionów z Unii Europejskiej, które pozyskiwaliśmy w sposób niezwykle umiejętny, za co byliśmy pokazywani jako wzór, że Państwowa Straż Pożarna potrafi pozyskiwać tak środki na sprzęt. I w pewnym momencie dowiaduję się, że na tereny powodziowe zostały zadysponowane tylko dwie cysterny z wodą pitną. Więc słyszymy, że kilka pomp wysokiego ciśnienia. Tylko w 2023, szanowni państwo, na rzece Odrze kupiliśmy 100 płaskodennych łodzi do ratowania ludzi, a ja słyszę wpisy, czytam wpisy na Facebooku i w innych miejscach, że cywile mają się zrzucać na łódki, mamy przyjeżdżać skuterami, przypływać. Tego naprawdę nie trzeba robić. Ten cały sprzęt jest w Polsce. My jesteśmy ogromną siłą ratowniczą. Żeby jeszcze to bardziej podkreślić, jesteśmy czwartą siłą ratowniczą na świecie, jeśli chodzi o ratowników wyszkolonych strażaków. Mówimy tu o takiej skali. Więc dzisiaj stawianie takiej tezy, że trudno było sobie z tym poradzić, oczywiście, że nikt by wody nie zatrzymał, ale mogliśmy czekać na wodę, a nie ją gonić. Wyciągnąć wnioski z 97 roku, kiedy nie było Kopernikusa. Wyciągnąć wnioski z 2010 roku, kiedy nie mieliśmy tyle sprzętu i tylu wyszkolonych ludzi. I trzeba było czekać na powódź. Takie jest moje zdanie, taka jest dzisiaj moja opinia. Może ona jest dzisiaj mocna, może ona kogoś dotknie. Z moich kolegów, którzy jeszcze zostali w służbie. Ale wiem, że po cichu wielu myśli tak jak ja. Że naprawdę można było zrobić więcej. Nie wiem, czy byśmy uratowali więcej ludzi, nie wiem, czy by się udało zrobić to lepiej, ale na pewno nie mielibyśmy wyrzutów sumienia, którzy dzisiaj na pewno niektórzy mają. Jeszcze taki element, który trochę mnie jakby wzruszył i poruszył, to to, że komendant główny przejął dowodzenie strategiczne nad całą akcją 16 września. Kto dowodził do 16 września? To jest pytanie, które zostawiam Państwu do analizy i myślę, że to jest podstawa, żeby zacząć się zastanawiać, co do tej pory. Ja rozumiem, że byli dowódcy na dole, którzy to koordynowali, starali się, na pewno robili wszystko, co mogą.
Tylko niestety musi być ktoś, kto to spina. Musi ktoś być, kto jest dowódcą tym i kto jest liderem. Kto mówi za mną, nie naprzód. I to są bardzo ważne elementy, jeśli chodzi o zarządzanie i strategię. Ja zachęcam Państwa dzisiaj do zadawania pytań, bo oczywiście nie jestem w stanie dzisiaj jakby z głowy od razu powiedzieć wszystkiego, ale te elementy, które powiedziałem, ten sprzęt, który dysponuję, tym sprzętem, który dysponujemy w Państwowej Straży Pożarnej i w ochotniczych strażach pożarnych. Dzisiaj wiele jednostek ochotniczych jest tak samo gotowych i przygotowanych jak Państwowa Straż Pożarna. Myśmy naprawdę przez ostatnie lata zrobili kawał dobrej roboty. I to też dzięki Państwu, którzyście widzieli i dostrzegali ten problem. Ja nigdy problemów nie miałem, jak rozmawiałem z premierem czy z ministrami o tym, żeby rozwijać Straż Pożarną. Więc szanowni Państwo, tyle z mojej strony takiego wstępnego podsumowania, tego, żebyście Państwo wiedzieli, jaka była chronologia czasowa, czyli od 10 września można było dyslokować jednostki ratowniczo-gaśnicze, odwody operacyjne, można było podnosić gotowość we wszystkich jednostkach w Polsce, przejść nawet w tryb 24 na 24 skoszarowania strażaków, bo takie rzeczy się zdarzały i to nie jest żadne nowum i to nie są żadne jakieś rewelacje. Po prostu z jakichś powodów nastąpił paraliż systemu, który jest naprawdę dobrym i dobrze zorganizowanym wzorem do naśladowania dla innych państw. Chcę powiedzieć, że na podstawie naszych dokonań i naszej budowy KSRG powstają takie same w wielu państwach na świecie i w Europie. Chcą kopiować nasze rozwiązania. Tym razem no nie wszystko chyba poszło tak, jak powinno. Na ten moment dziękuję, panie poseł.
Szanowni Państwo, już teraz powiem z perspektywy żołnierza pasywnej rezerwy. Rzeczywiście, zanim odpowiem na to pytanie, co zawiodło i czy można było lepiej, chciałbym dać takie tylko przez pewien swoją przeszłość, będąc w Wojskach Obrony Terytorialnej, pewne założenia, dlaczego my te wojska w ogóle budowaliśmy. My te wojska budowaliśmy tak naprawdę, bo chcieliśmy mieć, nie powiem, że natychmiastowe siły reagowania, ale chcieliśmy mieć swoje siły w terenie, które z wojska zrzucą taką plamę, że wojsko zawsze, kiedy szło i zabezpieczało wszelkie niemilitarne przedsięwzięcia, zdarzenia, było jeden dzień albo 2 dni po tym, jak one już się wydarzyło. Powódź 9.7, ostatnio nawet wichura w 2017 roku też byliśmy trochę za, co nam zarzucano, ale my wtedy tam nie mieliśmy swoich struktur, czego nikt nie rozumiał. Ale lata 2018-2019, z całą przykrością, panie komendancie, muszę powiedzieć, że dość często byliśmy pierwszą siłą, która tam wchodziła i ostatnią, która tam wychodziła. Zbudowaliśmy pewne mechanizmy, jak zespoły oceny wsparcia, zespoły odbudowy wsparcia. Mieliśmy pewną autonomię działania ze strony kierownictwa MON.
Nie czekaliśmy na decyzje, nie czekaliśmy na rozkazy, monitorowaliśmy tą swoją przestrzeń społeczną i byliśmy tam przez 24/7, 365 dni. Terytorialsi, czyli żołnierze TSW, to byli żołnierze, którzy znali warunki i potrzeby społeczeństwa. To też gwarantowało nam, że w czasie pokoju będą chcieli wspierać swoją małą ojczyznę, swoich obywateli, swoich kolegów, sąsiadów, a w czasie wojny będą chcieli bronić tej dużej ojczyzny. Więc to były takie pewne kryteria. W powodzi jednak nie uczestniczyli sami terytorialsi, uczestniczyły również wojska operacyjne. I tak naprawdę prawdą jest to, co powiedział pan premier Kosiniak-Kamysz, że Wojsko Polskie od pierwszych godzin jest zaangażowane w akcję ochrony życia i zdrowia ludności, pomocy obywatelom we wszystkich działaniach państwa związanych z walką z powodzią. Pan komendant chwalił swoich. Oczywiście jestem dumny z tego, że żołnierze byli i ramię w ramię z innymi służbami walczyli z sercem, z oddaniem ducha, z pewnym heroizmem wspierali te lokalne społeczności. Tylko że pan premier czegoś nie dopowiedział. Pan premier nie dopowiedział jednej ważnej rzeczy. 10, 11 zaczęły być budowane zgrupowania zadaniowe. Czyli to był już czas, kiedy te zgrupowania powinny wyjść. 13 pan premier otrzymał meldunek o gotowości zgrupowań zadaniowych do działania. I do tego momentu wojsko działało fajnie, bo nie było jednej rzeczy. Nie było wniosku wojewody o wsparcie wojska. Szanowni Państwo, i to jest o dziwo kolejne, że pierwszy wniosek o użycie wojska to nie był wojewoda opolski, to nie był wojewoda dolnośląski, to był wojewoda wielkopolski. Rzeka Barycz. Więc okres 10-13, teraz powiem ze swojej perspektywy i z oceny, jest to okres stracony. Jest to przespany przez Centra Zarządzania Kryzysowego Opolskie, Dolnośląskie, ale również RCB się nie pokazało. Brałem udział w planowaniach operacyjnych w wymiarze narodowym, sojuszniczym przez ponad 12 lat. I zawsze wiedząc, że trzeba wyznaczyć pewne rejony kluczowe, centra, środki ciężkości, które trzeba najpierw zminimalizować, to nie dokonaliśmy tego. Nie wskazaliśmy w tej sytuacji, że województwa opolskie i dolnośląskie są naszymi rejonami kluczowymi, że albo przegramy tam tą walkę, to ona spowoduje, że te zło w postaci wody pójdzie na kolejne części kraju, albo chociaż zminimalizujemy, a tym samym zminimalizujemy skutki w innych częściach. Straciliśmy czas, przypomnę 10, 13 i tak naprawdę nasi żołnierze Podobnie jak i straż, wzięli udział w tak zwanym pospolitym ruszeniu. To było gonienie wody. Nie było żadnej koordynacji. Nie dokonano żadnych analiz ze strony województwa, powiatów, mówię o centrach zarządzania kryzysowego. O dziwo, walczymy tutaj na bardzo kluczowym kierunku i to nie wojewoda opolski kieruje działaniami, tylko CZK w Nysie. Natomiast pani wojewoda 12 wypowiada się w sposób następujący w prasie. Jak zapewniła dzisiaj Monika Jurek, województwo opolskie jest dobrze przygotowane na intensywne opady deszczu. Przede wszystkim zbiorniki retencyjne mają bardzo duże rezerwy. Turawa 200%, Nysa Otmuchów po 130%. I to jest takie tutaj w tej chwili kluczowe zdanie, które pada. Ponadto Wojewódzkie Centrum Zarządzania Kryzysowego przeprowadziło niedawno inwentaryzację sprzętu służącego do przeciwdziałania powodziom. W magazynach czeka 500 000 worków i rękawy przeciwpowodziowe. Z wypowiedzi mogę wywnioskować, że ta powódź została, to wydarzenie zostało wyłącznie spłaszczone do reagowania. Nie było tu mowy i nie widać tu mowy o zapobieganiu, o wsparciu ludności, o wyznaczeniu punktów kontrolnych, o monitorowaniu wałów, monitorowaniu zawał, zbiorników. Chodzi mi tu o tak zwane kaskadowe planowanie, czyli sekwencyjne, że zakładam, że coś może mi się wydarzyć, a ja muszę na to reagować. Całkowicie zabrakło w pewnej wizji planistycznej i oceny zagrożenia. Nie było scenariuszy żadnych, powiedzmy sobie, prawdopodobnych czy najbardziej niebezpiecznych. Żołnierze, którzy zostali wyznaczeni, tak naprawdę nie wiadomo, do jakich prac zostali wyznaczeni, bo wiemy, że dopiero koordynacja nastąpiła w pewnym innym momencie. Nie mówimy tu o jednym województwie. Tu mówimy z automatu o dwóch województwach, o lubuskim, które się przygotowuje i muszę powiedzieć, że całkowicie wnioski, gdybyśmy mieli dzisiaj wyciągnąć, to trzeba popatrzeć na zachodniopomorskie, bo one czeka na tą wodę, przygotowuje się, a nie goni tej wody. I na koniec chciałbym jedną rzecz, bo wiem, wszyscy tu mówiliśmy o tym terminarzu chronologii działań pewnych. Nie będę mówił o chronologii, kiedy to się zaczęło, ale szperając w internecie znalazłem kilka fajnych rzeczy. Są pewne już grupy cykliczne na internecie, w tym nasi polscy łowcy burz, którzy mówią o skutkach niżu genueńskiego, którzy bardzo mocno opisują ten niż, podają za przyczynę powodzi 9/7 2010, a nawet Zamość w tym roku, również to była jedna z konsekwencji niżu genueńskiego.
Co ciekawe, znalazłem również artykuł z tego roku, w lipcu, na Onecie, pod tytułem To niż genueński wołał powódź tysiąclecia, historia może się powtórzyć. Wypowiada się tam i szczegółowego wywiadu udziela pan Bogdan Zdrojewski, który mówi o skutkach powodzi 9/7, kiedy był prezydentem miasta Wrocław. W mojej ocenie muszę powiedzieć, tak jak często się mówi, że mamy pewne doświadczenia historyczne i uwarunkowania, te doświadczenia, ta wiedza została zbagatelizowana, niewykorzystana. Dziękuję.
Szanowni Państwo premierzy, marszałkowie, ministrowie, posłowie, wszyscy zaproszeni goście. Na wstępie jako strażak, dowódca i komendant, który wielokrotnie dowodził i koordynował na Podkarpaciu duże powodzie, czy ostatnio choćby kryzys migracyjny, muszę stwierdzić i chciałbym się przyłączyć tutaj do słów pana generała Andrzeja Bartkowiaka, pana pułkownika, że w obliczu ogromnych tragedii zarówno strażacy, żołnierze i funkcjonariusze innych służb zawsze dają z siebie wszystko, aby pomóc i ratować drugiego człowieka w obliczu zagrożenia. Tak było i tym razem. Dziękuję bardzo. Nie mając pełnej wiedzy, a opierając się tutaj na moich przedmówcach, ale również korzystając i analizując doniesienia medialne, również te relacje w mediach społecznościowych, których zamieszczali zarówno samorządowcy, jak zwykli ludzie, ale i strażacy, którzy się z nami kontaktowali, rysuje się niestety obraz zbyt małej ilości sił i środków do walki z żywiołem w tej fazie początkowej, o której mówił zarówno pan generał, jak również pan pułkownik, jak również zaraz po tym, gdy pierwsze zdarzenia powodziowe występowały. I ma to oczywiście miejsce pomimo określonych dość precyzyjnie, mających nastąpić katastrofalnych opadów, które zostały precyzyjnie określone nawet z miejscami, w których one mają wystąpić. I tutaj mamy informację z unijnego systemu świadomości powodzi Copernicus, o której mówił pan generał, ponad 100 informacji dla organów państwa między 10 a 13 września. Ponad 100 informacji. To, szanowni państwo, są kolejne informacje z Instytutu Meteorologii Wodnej i Gospodarki Wodnej. Tak jak już pan generał powiedział, od 11 takie sygnały płynęły i zostały wprowadzone ostrzeżenia hydro- i meteorologiczne trzeciego stopnia, które dla tych, co nie wiedzą, to są zjawiska zagrażające bezpośrednio życiu i zdrowiu.
I nawet w mediach społecznościowych dzień wcześniej, to jest 10, już pojawia się informacja na profilu IMGW i tak naprawdę pada słowo powódź. Na potwierdzenie jakby powyższego przytoczę wypowiedź burmistrza Lądka Zdroju, który powiedział, że od niedzieli, to jest 15 września, sami ładujemy worki z piaskiem, sami koordynujemy działania. W niedzielę przyszła powódź, a wot przyjechał w środę, to jest 18 września. To jakby potwierdza słowa, które padły już tutaj wcześniej z ust moich przedmówców, pana generała, pana pułkownika. Jest to smutny wniosek i smutny obraz. Również inni samorządowcy narzekali na nieprawdziwy przekaz informacji, brak funkcjonowania sztabu, braku informacji o nadchodzącej wielkiej wodzie, czy choćby o pęknięciu tamy przy Stroniu Śląskim. Osobiście mam wrażenie, że obecność pana premiera, i to też dzisiaj tutaj padło, jego działania medialne tak naprawdę uśpiły czujność zarówno wojewodów, jak i szefów służb. To przecież z ust pana premiera 13 września padają sławetne słowa, że nie ma powodu do paniki, te prognozy nie są przesadnie alarmujące. A jak tutaj już też padło, że sygnały od sąsiadów z Czech, ale i od wszystkich instytucji, które monitorują pogodę, były bardzo alarmujące. To w końcu słowa z 15 września, gdzie pan premier o godzinie 8 rano mówi, że są takie głosy, że być może tama nie wytrzyma, ale one nie są prawdziwe. Takie słowa wypowiada pan premier. Po nieco ponad 2 godzinach zbiornik, jak wiemy, w Stroniu Śląskim uległ uszkodzeniu przy tamie, dokładnie chyba o godzinie 10:35. A informacje od pracowników, którzy tam na tej tamie były już przekazywane 14 przed północą, że należy pilnie ewakuować ludność z terenów poniżej zapory.
Dlatego ja osobiście i jak się okazuje i Państwo tutaj macie takie wrażenie, że panu premierowi bardziej zależało na medialnych działaniach niż na tych realnych. Pomimo alarmujących ostrzeżeń, które pewnie były rozumiane przez pana premiera po swojemu, stąd aktywność w tym czasie w mediach społecznościowych, różne obrazy, które się tam przecież przewijają, stąd transmisje na żywo w końcu sztabów zarządzania kryzysowego, których ja po prostu jako osoba, która brała udział w takich sztabach, sobie po prostu nie wyobrażam. To jest po prostu rzecz nieprawdopodobna, że pan premier publicznie przy kamerach ruga urzędników, przez co oczywiście później się to wiąże z tym strachem i paraliżem, który na pewno musiał wystąpić u wojewodów, którzy są przecież młodymi, świeżymi wojewodami, którzy nie pełnili wcześniej przez wiele lat takich funkcji. I to się oczywiście przekłada na to, że sztab, który powinien działać sprawnie, który powinien przyjmować informacje, analizować je i przekazywać społeczeństwu te sprawdzone, tak naprawdę nie działał. Nie działał, a wręcz mogliśmy obserwować w czasie rzeczywistym, jak następowała panika, choćby we Wrocławiu u pana prezydenta Sutryka, gdzie prawda jedno z osiedli zaczęło panikować po tym, co usłyszało właśnie na takim sztabie. W istocie wydaje się, że to spowodowało ten ogromny chaos informacyjny. Ze sztabu nie było jasnych, klarownych komunikatów dla społeczeństwa, jak się przygotować na ewakuację, które tereny, co zabrać ze sobą, które tereny powinny być gotowe do ewakuacji i tak dalej. W miejsce tego pojawia się panika, o której już mówiłem, i nie ma wsparcia, o czym też trzeba powiedzieć, dla samorządów, które też przecież samorządy zostały w krótkim czasie, mamy nowych burmistrzów, wójtów i one nie mają wsparcia od wojewodów tam, gdzie powinno to wsparcie pójść. Wielokrotnie uczestnicząc w pracach właśnie sztabów, ja sobie nie wyobrażam takiej pracy i chyba efekty tego widać. I patrzę tutaj na pana premiera, bo przypominam sobie powódź błyskawiczną, o której tutaj już była mowa na Podkarpaciu w 2020 roku, gdzie w powiecie przeworskim mamy zbiornik Kańczuga, który był przewidziany na 3 doby opadów, zbierania ich, żeby mógł zabezpieczyć tereny poniżej, a w 3 godziny się zapełnił.
Woda zaczęła się podobnie jak tutaj w przypadku Stronia przelewać przez górną część wałów. I co wtedy myśmy robili? Pani wojewoda była, pani doktor Ewa Leniart, obecnie poseł na Sejm Rzeczypospolitej. W trybie pilnym pan premier przyjechał przecież też w nocy wtedy wesprzeć sztab. Zostały wezwane służby z nadzorem budowlanym, ze specjalistami z Wód Polskich i ocenialiśmy, czy ta tama wytrzyma, czy mamy podjąć natychmiastową ewakuację ludzi poniżej. I na wskutek opinii i decyzji, którą żeśmy się wspierali specjalistów, stwierdzone zostało, że tylko jest uszkodzona wierzchnia warstwa tamy, że ona wytrzyma i w związku z tym byliśmy przygotowani na ewakuację, ale nie wprowadzaliśmy jej. I pan premier był, pamiętam, na tej tamie przeglądaliśmy przecież.
Tylko byliście przed, a nie za wodą i to jest ta bardzo ważna.
Tylko myśmy byli tam przed. To samo chcę powiedzieć na temat Wojsk Obrony Terytorialnej, które praktycznie były w tym samym, już wieczorem dotarły do nas, bo powódź rozpoczęła się w granicach godziny 15, a już przed północą Wojska Obrony Terytorialnej ramię w ramię wspólnie z nami współdziałały podczas tej akcji.